Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj już drugi dzień pobytu Krzyśka w Londynie. Dzisiaj mamy niedzielę, czyli dzień sportowy. Krzysiek jako fan sportu, fan piłki nożnej, chciałby zobaczyć co nieco ze sportu londyńskiego, więc śmigamy najpierw na stadion Tottenhamu, czy po angielsku jak się mówi Tottenham, Tottenham. Adam coś wie, mój brat, na ten temat, bo słyszał, jak Anglicy mówią ten nasz Tottenham, Tottenham. A później na stadion Arsenalu. Najbliżej nas jest stadion West Hamu, ale na nim żeśmy byli w zeszłym roku na Diamentowej Lidze, na zawodach lekkoatletycznych. Zatem lecimy. Za godzinę musimy być na stadionie Tottenhamu. Musimy poczekać. Już jesteśmy w drodze na stadion Tottenhamu. Dojeżdżamy do stacji White Hart Lane. Zapewne znana Wam jest ta nazwa, bo tak nazywane jest miejsce, w którym znajduje się stadion Tottenhamu. Jeszcze jakieś 5-10 minut będziemy na miejscu. Idziemy zwiedzać. Już po odprawie, po check-inie czekamy na przewodnika i idziemy zwiedzać stadion. Jesteśmy w sklepie firmowym. Masę gadżetów, ciuchów. Thank you. Mega sprawa, bo dostaliśmy przewodniki w języku polskim, elektroniczne i będziemy sobie śmigać po stadionie Tottenhamu i wszystko będziemy wiedzieć. A to jest sklep.
I think we'll blame it on VAR if that works for you. But on behalf of Tottenham Hotspur Football Club, welcome to what we firmly believe is the finest stadium in the world. I'm hoping you'll agree with me after your tour, okay?
Yeah.
Lots of bests on this.
Can you see it? This display of courage. The sight of a mighty strength and fierce spirit. Can you hear it? The sound of beating heart.
The roaring of masses. The greats that have laid the foundation, the pioneers of generations past.
And the legacy numbers as well. But we only stopped very briefly.
A tak wyglądają kible na stadionie Tottenhamu. Ładne, dobra klasa. Idziemy dalej.
Wycieczka już prawie zakończona. Świetna, naprawdę świetna. Dużo żeśmy zobaczyli. Świetna formuła jest w ogóle tego, bo przy wejściu witają nas klipem firmowym, takim klubowym. Wprowadza nas na stadion przewodnik normalny, taki fizycznie. <clears throat> Dostajemy w języku polskim przewodniki elektroniczne i możemy sobie chodzić, tylko trzymając się strzałek, kierunek zwiedzania. Jest dużo miejsc do zobaczenia, między innymi szatnie, tak jak żeście widzieli, pokoje odnowy biologicznej, pokoje prasowe, pokoje do wywiadów, tunel, wyjście na stadion bezpośrednio na murawę. Rewelacja, naprawdę fajnie. A teraz z Krzysiem żeśmy sobie usiedli na sam koniec w kawiarni klubowej, pijemy sobie kawkę.
Przetrawimy to wszystko i wyruszamy za chwilę na kolejny stadion, na stadion Arsenalu. To jest jakieś 3 mile stąd. Muszę obejrzeć, czym tam dojechać, zapewne jakimś autobusem. I dzisiaj jeszcze chcemy zaliczyć stadion Arsenalu, ale tą wycieczkę polecam. Bilet kosztuje 30 funtów, ale warto, naprawdę warto, bo robi ogromne wrażenie. Już wycieczka zakończona, wyszliśmy ze stadionu, ale wyobraźcie sobie, że ominęłaby nas świetna atrakcja. Już przy samym wejściu zobaczyliśmy, zwróciliśmy uwagę na jakieś dziwne, kolorowe wejście, a się okazało, że to jest przepiękny tor kartingowy. Rewelacja. Sami zobaczcie, jak to wygląda w naturze. Przejdźmy się jeszcze po sklepie firmowym z ciuchami i śmigamy autobusem 259, 44 minuty jazdy na stadion Arsenalu. Dobra, idziemy, chodź Krzysiek. No i Krzysiu ma świetną pamiątkę ze stadionu Tottenham, pokaż. O, to jesteśmy my. Piękna fotografia, pamiątka na całe życie. Ekstra. Już jesteśmy w okolicy dzielnicy Islington, gdzie właśnie jest stadion Emirates, czyli Arsenalu. Skręcamy tutaj. Idziemy. Za parę minut powinniśmy być na miejscu. No i jesteśmy na miejscu. I oczywiście wszystko zaczyna się od strefy komercyjnej.
Okej, żeśmy zakończyli wycieczkę po stadionie Emirates Arsenalu. Bardziej mi się chyba Tottenham podobał, ale super. To też było fajne, naprawdę przyjemne. Także teraz idziemy na stację, zbieramy się do domu, na obiad.